Tutaj mamy przedstawiciela nowego gatunku biegania. Nazywa się ten gatunek jak?
Hop Jogging. To jest wynalazek japońskiego profesora Haduna Kadata i on jest profesorem w tej dziedzinie. On tam ma kilka tytułów, ja rzeczywiście nie pamiętam ich wszystkich, tym bardziej, że to nawet nie są takie tytuły tutaj znane w Polsce, tylko to są zupełnie inne uczelnie, zupełnie inny rodzaj edukacji tam mają, inny system. Że to nawet ciężko przetłumaczyć, czy to jest profesor, magister, czy doktor, tam oni mają swoje odpowiedniki, no ale powiedzmy ktoś taki na zasadzie naszego tutaj właśnie profesora, wykładowcy z uczelni. I on miał marzenie jako dziecko, żeby jeździć na desce, żeby być skaterem. Ale pochodził z biednej rodziny, to biedota tam w jego regionach i nie stać było jego rodziców nigdy, żeby kupić mu deskę. Dlatego opracował własną metodę jeżdżenia niejako, bo to nie jest do końca ani jeżdżenie, ani bieganie, to jest właśnie coś pomiędzy, na tym polega geniusz tego wynalazku, bez deski. No i dopracowywał przez wiele lat tą metodę. W Chinach to już zdobyło taką popularność, że to jest norma zobaczyć na przykład kogoś, kto wyprowadza pieska i jednocześnie robi hop jogging. Osoby młode w parkach, w skateparkach nawet. Nawet okazuje się, że niektórzy, którzy długo ćwiczą tą technikę, mają podobne osiągi, jak chodzi o czas przemierzania odległości, jak osoby, które na prawdziwych deskach jeżdżą. No ja może zaprezentuję, jak wygląda hop jogging, tak w przybliżeniu, żebyśmy mogli sobie wyobrazić. Jest połączeniem tych dwóch sportów i jednocześnie zawiera w sobie zalety obu stron, obu tych dziedzin, pozbawiając je ich wad. Z czego to wynika? Jak wiemy, jazda na desce angażuje więcej mięśni niż, może nie więcej. Chodzi o to, że angażuje inne mięśnie w ciele niż bieganie. Z kolei bieganie angażuje pewne mięśnie w ciele, których niestety nie możemy angażować podczas jazdy na desce. No i tutaj mamy połączenie ich wszystkich. Okazuje się, że taki hop jogging stymuluje wszystkie mięśnie w organizmie naraz, łącznie z mięśniami twarzy. Pobudza pracę jelit, człowiek lepiej się wypróżnia, lepiej śpi. Też robili taki eksperyment w Chinach na dużej grupie kontrolnej, bardzo dużej, bo to zazwyczaj się robi około 1000 osób. Tam w Chinach zastosowali 10 tysięcy osób w grupie kontrolnej.
Prawdopodobnie chodzi o to, że ludność Chin jest większa, mniejszym nakładem pracy można większą grupę kontrolną, żeby bardziej szczegółowo sprawdzić. Okazało się, że osoby, które uprawiają hop jogging codziennie nawet tylko po 15 minut mają więcej IQ, ładniejszy uśmiech, chodzi o to, że lepsze zęby i nawet zdolności artystyczne się im poprawiają, bo mają lepiej ukrwione dłonie. No może ja zaprezentuję, jak wygląda taki hop jogging. No więc musimy ustawić się tak, jakbyśmy wyobrażać sobie, że stoimy na desce. Podobnie też manipulujemy naszym ciałem, żeby skręcać. Tutaj pokażę, może można całą sylwetkę pokazać, żeby teraz można sobie to było wyobrazić. Więc jak chcemy skręcić w lewo, w prawo, chcemy hamować, hamujemy oczywiście tak, jakbyśmy używali hamulca w prawdziwej desce. No i teraz ja tego hop joggingu użyję, żeby tutaj przejechać. Najfajniejszą zaletą hop joggingu w porównaniu do zwykłego biegania jest to, że mamy dużo większą zwrotność. Proszę zobaczyć. Czy ja mogę zwyczajnie biegając, tak po prostu bez zmieniania kierunku biec w inną stronę? Nie mogę biec do przodu i nagle do tyłu. Gdybym biegł, musiałbym się zatrzymać i obrócić. A tutaj, robiąc hop jogging, nie mamy tej wady. Mogę sobie bez końca zmieniać kierunki. To było trochę chyba inspirowane tym rydwanem opisanym w księdze Ezechiela. No i dodatkowa zaleta jest taka, że można robić triki. Na przykład, jadąc na desce, mogę nagle zrobić ollie. I tutaj też. Więc jadę, jadę i nagle podskakuję, robię triki. Mogę zrobić 360, 180. Proszę bardzo. Także myślę, że to jest już tylko kwestia czasu, żeby hop jogging stał się popularny na terenie naszego kraju. Podobnie jak zresztą w Chinach. No, znając naszą kulturę, tempo, w jakim Polacy przyswajają sobie nowe dziedziny, nowe sporty, to prawdopodobnie kiedy my nauczymy się hop joggingu, w Chinach on już będzie passé, tam już będą wtedy mieli zupełnie coś nowego. No i wtedy przyjdzie nam uczyć się nowych dziedzin. Także im szybciej nauczymy się tego, im szybciej to opanujemy, zastosujemy w życiu, tym większe odniesiemy korzyści z tego.
Chciałem zapytać, a jak uprawiać hop jogging na spacerze z pieskiem?
No to jest prosta sprawa, to też jest lepsze. Jeśli byśmy jeździli na desce, to mamy problem dlaczego? Bo jedziemy na desce, a tu pies nagle pogna w inną stronę. Wywracamy się. A kiedy uprawiamy hop jogging, przejście do zwykłego chodzenia trwa sekundę. Hop, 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 hop i nagle idę.
Prosta sprawa. Jadę z pieskiem, nagle pies chce w inną stronę. Idę. 0 sekund czasu przejścia. Proszę bardzo. Więc możemy spokojnie uprawiać hop jogging z pieskiem, z rodziną. Jest to sport angażujący, tak jak mówiłem, pobudza wszystkie mięśnie w ciele. No ale przecież tego właśnie chcemy. Też wypacanie pozwala pozbyć się toksyn z organizmu. Dowiedziono naukowo, że jest to jeden z lepszych sposobów na pozbycie się toksyn, jeden ze skuteczniejszych. No i też przy okazji wytwarzają nam się endorfiny w ciele podczas wysiłku fizycznego, serotoniny, kiedy już wrócimy, położymy się na kanapie w domu, również relaks po sporcie wytwarza w nas hormony szczęścia, neuroprzekaźniki są pobudzone do pracy, więc widzę same zalety tego sportu. No a znamy wszyscy wady pozostałych sportów. Skateboarding kończy się wieloma kontuzjami, uszkodzeniami mięśni, no czasami nawet problemy z hamowaniem na desce wiążą się z tym, że wiele osób niestety miało wypadki związane z potrąceniami przez samochód. No w tym wypadku wyobraźmy sobie, że ta linia to jest przejście dla pieszych. No więc co? Na desce ktoś gna, zostaje potrącony. A co, jeśli my robimy hop jogging? Hop, hop, hop. Rozglądam się, przechodzę i hopuję dalej. Sport pozbawiony wad. Zachęcam wszystkich do uprawiania go.